Hejka kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. I tak jak widzicie, za mną jest ogromna ilość paczek. Tak jak Wam już ostatnio mówiłam, niektóre z nich leżą tutaj aż rok, więc dzisiaj pomału będziemy otwierać te paczki, a zaczniemy od ostatniej, która przyszła do mnie z Shein. Zobaczymy, co w tej paczce się znajduje. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do dalszej części tego filmu. No więc, moi drodzy, ta paczka prezentuje się tak. Nie jest może jakaś wielka, ale jest dość ciężka, ponieważ dużo rzeczy się w niej znajduje. Tak jak widzicie, ja już ją naderwałam, ponieważ chciałam zobaczyć, która z paczek zamówionych z Shein do mnie dotarła, aby potwierdzić odbiór, więc teraz otwieram tą paczkę i będziemy wszystkie rzeczy wypakowywać. Niektóre rzeczy znajdują się w takich zbiorczych paczkach. Pamiętajcie, że jeśli chcielibyście odsyłać rzeczy do Shein, to muszą się one znajdować w tych samych oryginalnych woreczkach, więc jak przymierzacie rzeczy, to wkładajcie je z powrotem do tych samych worków. No więc, moi drodzy, już bez zbędnego przedłużania będziemy wyjmować rzeczy z wora. Pierwsza rzecz, jaką tutaj wydostałam, są to klapki i powiem Wam, że ja te klapki już sobie zamówiłam wcześniej, stosując zasadę jednego rozmiaru więcej. Natomiast jeżeli chodzi o te klapki, to zamawiajcie swój rozmiar bądź rozmiar mniejszy, ponieważ trzydzieści osiem, które zamówiłam wcześniej, było na mnie stanowczo za duże, a te wyglądają tak. Są to takie klapki z takiej pianki, bardzo wygodne. Jeżeli wybieracie się gdzieś na wczasy jeszcze, to takie klapki na pewno Wam się przydadzą. Te mi się spodobały ze względu na te misie, które się tutaj znajdują na tych klapkach. Tak one się prezentują. Naprawdę są mięciutkie, wygodne, do tego wodoodporne. Kosztowały osiem euro. osiem euro jest to jakieś trzydzieści pięć złotych. Czy jest to drogo, czy tanio, sami ocencie. Moim zdaniem cena jest w porządku, jakość również ok i ja na pewno będę w nich śmigać. Wyjmuję kolejną rzecz z worka i jest to jakiś ciuch, tak on się prezentuje.
Powiem Wam, że ja mam bardzo dużo rzeczy z Shein i jestem z niektórych bardzo zadowolona, więc cena nie zawsze świadczy o jakości i powiem Wam, że często kupuję rzeczy na promocjach i czasami te rzeczy promocyjne, które kosztują pięć, sześć, siedem euro, są o wiele lepszej jakości niż te w standardowych cenach. No więc jeżeli o tą rzecz chodzi, to jest taki letni kombinezon. Wzorek widzicie, materiał bardzo cieniutki, lejący. Góra jest y, zrobiona z takich malutkich gumeczek, więc dostosowywuje się do figury. Ja bardzo lubię y, tego typu właśnie rzeczy y, i y, naprawdę fajnie to wygląda. Tak jak widzicie, góra jest na takich cienkich szeleczkach. Myślę, że na lato sprawdzi się fajnie ten kombinezon. Jedyna wada takich kombinezonów jest taka, że jak chcecie iść do toalety, no to niestety musicie zdjąć cały kombinezon. Materiał w porządku, lekki, taki naprawdę na lato, przewiewny. Ten kombinezon kosztował sześć siedemdziesiąt pięć, więc cena naprawdę bardzo atrakcyjna. Przymierzę i zobaczę, czy w ogóle się w niego zmieszczę. Jeśli tak, to na pewno go sobie zatrzymam. Wyjęłam kolejne rzeczy z paczki i są to kolczyki. Ja mam naprawdę bardzo dużo kolczyków. Kupiłam je wcześniej na AliExpress yy, i nie potrzebuję żadnych kolczyków, natomiast te tak mnie zauroczyły, a ponieważ wybieramy się jeszcze na urlop, to na pewno mi się przydadzą. Tak one wyglądają. Kupiłam iście letnie modele i takie standardowe perełki i diamenciki. Bardzo lubię takie kolczyki właśnie wkrętki, więc też zdecydowałam się na zakup takiego zestawu. One są bardzo taniutkie na Shein, bo przykładowo taki zestaw kosztuje dwa euro. Najdroższe kolczyki były te niebieskie i one kosztowały trzy siedemdziesiąt pięć. To jest jakieś piętnaście złotych. Nie wiem, w jakich cenach są obecnie kolczyki u jubilerów. Jeżeli Wy się orientujecie, to napiszcie mi w komentarzach. Natomiast te są bardzo dobrze wykonane.
Jeżeli nie macie uczulenia na takie nieszlachetne metale, to serdecznie Wam polecam zajrzeć na stronę z biżuterią, bo jest tam naprawdę tryliony modeli i każdy znajdzie coś dla siebie. Wyjmujemy kolejną rzecz i jest to również kombinezon, ale zobaczcie, jaki piękny odcień różu ma ten kombinezon. On jest taki na jedno ramię, tutaj jest taka falbanka, u góry jest ściągany gumeczką. Materiał jest elastyczny, więc fajnie dopasuje się do Waszej sylwetki i nie zgadniecie, w jakiej cenie kupiłam ten kombinezon. Po rabacie kosztował mnie on pięć euro pięćdziesiąt, więc szkoda było naprawdę go nie wziąć. Kolor jest naprawdę obłędny. Uważam, że do ciemnych włosów takie właśnie wyraziste kolory bardzo pasują. Myślę, że blondynki też będą pięknie wyglądać w takich kolorach, więc jeżeli szukacie fajnego kombinezonu na lato, to zajrzyjcie na Shein, bo w tej chwili trwa tam wielka wyprzedaż i kombinezony mają naprawdę super ceny.
Jeśli
Jeżeli chodzi o ten kombinezon, to muszę go oczywiście najpierw przymierzyć, aby ocenić, jak wygląda na mnie, ale tak na pierwszy rzut oka wygląda w porządku, ładnie wykonany, kolor obłędny, materiał w porządku, lekko elastyczny, więc jeżeli chcecie zakupić podobne kombinezony w niestandardowych wzorach, no to zachęcam do odwiedzenia strony Shein. W tym worku znajduje się jeszcze jeden przedmiot, tak on się prezentuje, jest to zegarek. Ja Wam kiedyś pokazywałam takiego smartwatcha z AliExpress, bardzo długo go używałam, niestety zniszczyła mi się ładowarka i tej ładowarki nie można już dokupić osobno, więc zdecydowałam się na zakup nowego zegarka. Tak on wygląda, oczywiście wiecie, znacie jego funkcję, jest to smartwatch, monitor. Tak prezentuje się ten zegarek po otworzeniu. Jest bardzo dobrze wykonany, natomiast aby ocenić, czy dobrze funkcjonuje, muszę go trochę poużywać i jeśli będę już miała jakąś opinię na jego temat, na pewno Was o tym poinformuję. No i moi drodzy, ostatnia rzecz na dziś, ostatnia rzecz z tej paczki, jest to kombinezon i zobaczcie na jego kolor. Powiem Wam, że ja uwielbiam taki hardrowy kolor i mam do niego wielki sentyment, ponieważ kiedyś posiadałam kostium taki z żorżety właśnie w identycznym kolorze i powiem Wam, że wszystkie koleżanki pożyczały ode mnie ten Komplet na różne okazje. Jeśli chodzi o ten kombinezon, to kosztował on jedenaście pięćdziesiąt, więc cena naprawdę bardzo atrakcyjna. Wykonanie jest po prostu rewelacyjne, bardzo porządny, gruby materiał, elastyczny, grube szelki, bardzo ładnie wycięty tutaj dekolt i ten dekolt jest tutaj również usztywniony. Tak jak podejrzewam, że będzie bardzo ładnie leżał na biuście i wykonanie jest naprawdę super.
Więc
Tak on wygląda. No oczywiście muszę go najpierw przymierzyć, aby ocenić, jak wygląda na mnie, ale na pierwszy rzut oka jest naprawdę super. No więc, moi drodzy, na dziś zakończymy otwieranie paczek. Nie chcę, aby moje filmy były dłuższe niż piętnaście minut. Cenię po prostu Wasz czas i na dziś to już będzie koniec. Ale zanim się z Wami pożegnam, chciałabym się odnieść do poprzedniego filmu, w którym powiedziałam Wam o rozdaniu z kalendarza Essence i podjęłam decyzję, że rozdam te kosmetyki wśród swoich stałych widzów, którzy są ze mną we wszystkich filmach, którzy zostawiają komentarze, łapki w górę. To będzie taka forma podziękowania za to, że są ze mną. Dzięki Wam mam motywację do dalszego nagrywania. A kto to będzie, dowiecie się w przyszłym filmiku, na który już teraz serdecznie Was zapraszam. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza, a ja na dzisiaj będę z Wami się żegnać. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i miejcie dziś cudowny dzień.